Hejka, na kanale Bella Góral, a dzisiaj jest ze mną.
Elo Gazelo, która nosi okulary.
Tak, była przedwczoraj u okulisty. A ja zawsze chciałam, ale nie mogę.
Masz, załóż. A tak wygląda bez okularów. Lepiej chyba.
Nie wiem, czy ja wyglądam lepiej, piszcie w komentarzach.
Daj, ja muszę je założyć. A tak naprawdę to są zerówki, więc Maja widzi tak samo jak ja w tych okularach, bo to są zerówki, szkła takie nielecznicze.
Dobra. Tak. Tak.
Włosy.
I to był taki mały prank.
Prankujemy widzów, musisz nagrać ten. Tak.
No.
Prankujemy was. Dobra, to vlog. A wiecie, że pada deszcz? Skończył? Nie.
Tak.
Nie, pada deszcz. Nadal. Pokaż. Da się to obrócić?
Nie da.
Co?
Muszę tak.
Pada deszcz, poczekaj. Ci powiem.
Wtedy.
Ty to...
Pada deszcz.
Pada deszcz, nie wiem, czy to widzicie. O, Agatka jest teraz takim, teraz panią profesorką, bo zawsze tak wygląda, jak nosi okulary. Więc idziemy teraz już do mnie. Więc wyłącz już to. Włączyłaś?
Co?
Włącz nagrywanie, teraz idziemy do mnie nagrywać.
Pa, pa!
<laughs>